Do Ciebie, Matko Szafarko łask, błagalne pienia wciąż płyną. Twa dobroć świeci nad słońca blask, nadzieją Tyś nam jedyną. W cierpienia czas pomocą dasz.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Maryjo, pełna łaski, która przez niezliczone cuda pobudzasz naszą ufność, do Twoich stóp przytulony, ośmielam się przedstawiać Ci wszystkie potrzeby moje, błagając z wiarą o Twój miłosierny ratunek na każdą, a zwłaszcza ostatnią chwilę życia. Usłysz i wysłuchaj mnie, Matko moja. We wszystkich trudnościach i troskach moich, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. W dzisiejszej potrzebie mojej, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. W niebezpiecznych chwilach pokusy, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. W walce ze złymi moimi skłonnościami, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. W wypełnianiu codziennych obowiązków, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. W pobożnych ćwiczeniach, a zwłaszcza w modlitwie i rozmyślaniu, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Przy spowiedzi, abym ją zawsze ze szczerą podejmował skruchą, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Przy Komunii Świętej, abym z głęboką pokorą i gorącą miłością godnie ją przyjmował. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Abym pilnie strzegł się grzechu i wiodących do niego okazji. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy.
Abym postępował na drodze chrześcijańskiej doskonałości. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Abym zachował cnotę czystości. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Abym nabył cnotę pokory. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Abym całym sercem kochał Boga. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Abym z miłości dla Boga ochotnie poddawał się we wszystkim Jego świętej woli. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Aby moje serce było coraz ściślej zjednoczone z sercem Pana Jezusa. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Abym Ciebie kochał i wzywał nieustannie. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Abym w służbie Twojej nigdy się nie zaniedbywał. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Abym mógł rozszerzać cześć Twoją i pozyskać wielką liczbę serc ludzkich dla Ciebie. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Abym otrzymał zdrowie i obfite duchowe i doczesne łaski dla wszystkich, których kocham. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Abym wyprosił wybawienie dusz w czyśćcu cierpiących. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Kiedy boleść i smutek przygniotą moje serce. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Kiedy choroba będzie niszczyć moje ciało. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Kiedy będę cierpieć, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Kiedy będę upokorzony, wzgardzony i prześladowany. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Kiedy Bóg mnie wewnętrznym cierpieniem nawiedzi, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy.
Kiedy opatrzność ubóstwem i przeciwnościami losu doświadczać mnie będzie, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. W ostatniej mojej chorobie, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. W zbliżaniu się śmierci, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. W pokusach, które będą towarzyszyć mojemu konaniu, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. W ostatnim moim westchnieniu, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Kiedy stanę przed Bożym Sądem, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Kiedy będę w czyśćcu, o Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy, abym w niebie wychwalał miłosierdzie Boże. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy w każdym czasie i na każdym miejscu. O Matko, udziel mi Twej nieustającej pomocy. Niech wszyscy chwalą, kochają i wiecznie błogosławią Ciebie, Matko nieustającej pomocy, moja nadziejo, miłości i szczęście życia mego. Amen. Dzień ósmy. Najświętsza Panno nieustającej pomocy, Ty jesteś gwiazdą promienną, która prowadzi do Jezusa. Oświecasz moją drogę wśród ciemnej nocy, która mnie otacza. Matko moja, oświecaj mnie, niech Twoje ożywcze promienie osuszą moje łzy i rozgrzeją moje zimne serce. O Maryjo, dodaj mi odwagi, wzmocnij w dobrym i spraw, abym poddał się wyrokom opatrzności. Naucz mnie poddania się woli Bożej w próbach i przeciwnościach. Bądź strażniczką mej wiary, nadziei i miłości. Ukryj mnie na zawsze w swoim niepokalanym sercu. Dziewico niepokalana, Matko Boża i nasza Matko, módl się za nami do Jezusa.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Modlitwa rzymska. Matko nieustającej pomocy, z największą ufnością przychodzę do Ciebie, przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczę na moje zasługi, ani na moje dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na rany Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój umierając, dał nam Ciebie za matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, proszę najgoręcej, abyś wyprosiła mi u Syna Twego tę łaskę, której tak bardzo pragnę i tak bardzo potrzebuję. Ty wiesz, o Matko Przebłogosławiona, jak bardzo Jezus, Odkupiciel nasz, pragnie udzielać nam wszelkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj mi przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego tę łaskę, o którą w tej nowennie pokornie proszę. A ja z radością wychwalać będę Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. Wspólne błagania. Maryjo, usłysz błagania nasze. Za chorych, abyś ich uzdrowiła. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za strapionych, abyś ich pocieszyła. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za płaczących, abyś im łzy otarła. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za sieroty i opuszczonych, abyś im matką była. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Zakuszonych, abyś ich z sideł szatańskich wybawiła. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za upadających, abyś ich w dobrym podtrzymywała. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Za grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy, o wysłuchanie wszystkich próśb naszych. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Wspólne podziękowania. Maryjo, przyjmij dziękczynienia nasze. Za uzdrowionych z choroby. Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za pocieszonych w strapieniu. Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za ocalonych z rozpaczy. Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za podtrzymanych w zwątpieniu. Dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy.
Za wyzwolonych z mocy grzechu dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za wysłuchanych w błaganiu dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za litość nam okazaną dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za miłość Twą macierzyńską dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za dobroć Twą niezrównaną dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za wszystkie łaski nam i innym wyświadczone dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Wspólne prośby. Maryjo, Matko Nieustającej Pomocy, która z taką czułością z tego cudownego obrazu spoglądasz, z dziecięcą ufnością spieszymy do Twych stóp z naszymi wspólnymi prośbami. Racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to, pomagaj nam nieustannie. Wielka Matko Boża, pomagaj nam nieustannie. Matko nasza najlepsza, pomagaj nam nieustannie. Pośredniczko nasza u Boga, pomagaj nam nieustannie. Szafarko łask wszelkich, pomagaj nam nieustannie. Matko Świętej Wytrwałości, pomagaj nam nieustannie. Tronie Miłosierdzia Bożego, pomagaj nam nieustannie. Wszechmocy błagająca, pomagaj nam nieustannie. Poręko naszego zbawienia, pomagaj nam nieustannie. Pogromczyni mocy piekielnych, pomagaj nam nieustannie. Kotwico naszej nadziei, pomagaj nam nieustannie. Umocnienie słabych, pomagaj nam nieustannie. Ucieczko uciśnionych, pomagaj nam nieustannie. Żywicielko głodnych, pomagaj nam nieustannie. Opatrzności ubogich, pomagaj nam nieustannie. Cudowna lekarko w chorobach, pomagaj nam nieustannie. Ratunku ginących grzeszników, pomagaj nam nieustannie. Nadziejo zrozpaczonych, pomagaj nam nieustannie. Patronko misji świętych, pomagaj nam nieustannie. Wychowawczyni powołań kapłańskich, pomagaj nam nieustannie.
Mistrzyni życia duchowego, pomagaj nam nieustannie. Strażniczko czystości, pomagaj nam nieustannie. Opiekunko rodzin, pomagaj nam nieustannie. Czuła Matko sierot, pomagaj nam nieustannie. Zbawienie umierających, pomagaj nam nieustannie. Pani naszych losów, pomagaj nam nieustannie. Przewodniczko pewna do nieba, pomagaj nam nieustannie. Obrono nasza na sądzie, pomagaj nam nieustannie. Wybawicielko z czyśćca, pomagaj nam nieustannie. Tyś naszą ucieczką, o Pani, pomocą w uciskach i smutku. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją, Maryję, której przesławny obraz czcią otaczamy, za matkę nieustannie pomagać nam gotową. Dozwól, prosimy, abyśmy ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy wzywając, zasłużyli doznawać owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Modlitwa do Najświętszej Maryi Panny Piusa IX. Bądź pozdrowiona, Królowo Pokoju, Najświętsza Matko Boża. Spraw, niech przez Najświętsze Serce Jezusa ustanie gniew, a zapanuje pokój. Pomnij, o najłaskawsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, aby ten, kto Cię o pomoc prosi, nie został wysłuchany. Tą ufnością ożywiony przychodzę do Ciebie. Matko Słowa, nie gardź słowami moimi, lecz usłysz je i wysłuchaj. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Amen. Modlitwa do Najświętszej Maryi Panny, często odmawiana przez świętego Franciszka i świętego Alojzego. O Pani moja, święta Maryjo, Twojej szczególnej opiece i nieskończonemu miłosierdziu Twemu, dzisiaj, każdego dnia i w godzinę śmierci oddaję duszę i ciało moje, wszystkie smutki, radości, życie i jego kres. Tobie polecam, aby za Twoją świętą przyczyną i przez Twoje zasługi wszystkie uczynki moje spełniane były i kierowane według Twojej i Syna Twojego woli. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Gdy Twojej chwały niebieski tron daleki duszy cierpiącej, spoglądnij na nas przez obraz On pomocy nieustającej. W cierpienia czas pomocą darz.